Witajcie w następnym programie Zrób to sam at Richard. Dzisiaj zrobimy, miałem kilka pytań takich, że coś dobrego na obiad, więc wymyśliłem sobie takie coś. Zrobimy żeberka w miodzie i musztardzie. Sos miodowo-musztardowy. I do tego no, mam ładne dwa kawałki żeberek. Nie? Piękne. To jest tak, razem jest ponad 2 kilo. I tutaj szybciutko chciałbym Wam pokazać, jak ściągnąć tą błonę z tych żeberek. Najlepszy jest papierowy ręcznik. To Wam powiem tak, bo bierzesz papierowy ręcznik i tutaj przy końcu grzebiesz, grzebiesz, grzebiesz i znajdziesz tą błonkę i patrzcie, jak ładnie ona schodzi. I cała błonka zdjęta. Tak samo z drugiego też. Tu poderwać. Tu troszkę gorzej, ale już jest. Proszę bardzo. I cała błonka schodzi. Zrywamy do końca. I już mamy tak żeberka, troszkę je osuszyć i mamy przygotowane już do pocięcia drobne kawałeczki i zrobimy sos musztardowy. Ale to już ja tu pokroję i przesuniemy się na tą część kuchni, żeby wam pokazać, żeby to zbliżenie było, nie? Ale żeberka już są umyte, tam coś tego to można troszkę popodcinać, co jest niezbędne, ale ja widzę, że są naprawdę bardzo ładne, chude żeberka. Także nie ma co docinać, troszkę tłuszczyku też musi być. Tak jak ja mówiłem, coś musi skwierczeć, nie? Także ja to potnę i zaraz się ten, albo będę tam ciął. O, może i będzie lepiej, jak będę tam ciął. Żeberka mamy już osuszone, część pokrojone, pokroję resztę. Kroimy, jak to powiedzieć, po jednej sztachetce, czy jak to woli nazwać. Nie? Bo te żeberka będą duszone. Nie będą pieczone, tylko będą duszone. Proszę, jakie piękne, chudziutkie. I to wrzucamy wszystko do miski, żeby dobrze wymieszać. Teraz przyprawiać będziemy tak, no oczywiście miód musi być, bo to jest miodowo-musztardowe. Musztarda. Do tego damy balsamic vinegar troszkę, soja sauce Tutaj jest pieczony czosnek z papryczkami plus ziołowe przyprawy. Tutaj jest czosnek suszony, mielony, żeby był. Tutaj mamy paprykę jeszcze, mamy ostrą, paprykę wędzoną. I także pieprz grubo zmielony, no i majeranek oczywiście musi być też. I to wszystko wsypiemy tutaj. Ilość przyprawy jest wedle gestii. Ja tak mam, tak jak tu mam, to mam 3/4 łyżeczki pieprzu, 1,5 łyżeczki majeranku. Papryki mam tej ostrej, mam gdzieś też 3/4 łyżeczki, 1,5 łyżeczki papryki zwykłej. Tutaj ten garlic, czyli czosnek też mam troszkę jak łyżeczkę. No mam ponad 2 kilo żeberek. Jeśli macie kilo żeberek, trzeba to wszystko zmniejszyć, nie? Tak. Miodu i musztardy będziecie widzieć, jak się będzie mieszać, że trzeba at least po 3 łyżki duże dać, tak jak do tej porcji. No i troszkę soja sos i balsamic vinegar. Jak wymieszamy to odstawię to do lodówki na jakieś, do jutra, czyli może być między 12 a 24 godziny. Nic się nie stanie, jak stoi dłużej, tylko jeszcze lepiej, bo to wszystko przejdzie. No słuchajcie, my tu gadu gadu, a żeśmy zapomnieli jeszcze o oleju. Olej oczywiście musi też być. Tutaj gdzieś takie 3 łyżki od zupy oleju dodamy też, żeby to wszystko się wymieszało i olej przekaże to wszystko do tego mięska, te całe smakołyki, żeby były smaczniejsze w czasie spożycia. I tak to już przyprawione żeberka, ładnie widzicie. Przełożyłem do mniejszej miski oczywiście, większej było mi lepiej mieszać. Mieszane. Przykryjemy to i odstawimy do lodówki do jutra. A jutro zaczniemy od nowa. I tak już będą wędrować do lodówki. No i jak widać po 24 godzinach żeberka wyjąłem już z lodówki. Część żeberek przełożyłem do naczynia żaroodpornego. I tak jak widzicie, ułożyłem tylko na jedną warstwę. Ktoś ma więcej ludzi, można użyć dwie warstwy i też dusić. I teraz te żeberka Zalewamy jak kto woli. Ja używam Canada Dry. Można użyć Sprite. Można, jeśli ktoś lubi, można użyć piwo też. Można piwem ładnie, ładnie, ładnie zalać. Zalać równo, żeby były zakryte i do piekarnika włożyć na około 2 godzin. To jest 180 Celsjusza, 185 Celsjusza stopni. Drugą część żeberek, jak widzicie, włożyłem do worka. I wyższe, tylko wyższe delikatniej, żeby nie, maszyna mi nie wciągła soku, bo żeby zostało. I to się zamrozi. Ok. I to pójdzie do zamrażarki. I wiecie co, to jest bardzo dobrze mieć, trzymać takie coś przyprawione, bo jak będą niespodziewane goście, to jak znalazł. Takie królewskie jedzenie. Także to powędruje do piekarnika. 185 stopni na około 2 godzin. Zalane będzie Canada Dry, mówię, można piwem zalać. I co w czasie pieczenia proszę polewać, jakby obniżył się poziom płynu, to polać, żeby było cały czas mokre to. I to musi być duszone, nie pieczone. Nie? Także zobaczymy się, jak będzie gotowe. I tak to już przyprawione żeberka, ładnie widzicie. Przełożyłem do mniejszej miski oczywiście, większej było mi lepiej mieszać. Mieszane. Przykryjemy to i odstawimy do lodówki do jutra. A jutro zaczniemy od nowa. I tak już będą wędrować do lodówki. No i jak widać po 24 godzinach żeberka wyjąłem już z lodówki. Część żeberek przełożyłem do naczynia żaroodpornego. I tak jak widzicie, ułożyłem tylko na jedną warstwę. Ktoś ma więcej ludzi, można ułożyć dwie warstwy i też dusić. I teraz te żeberka zalewamy jak kto woli. Ja używam Canada Dry. Można użyć Sprite. Można, jeśli ktoś lubi, można użyć piwo też. Można piwem ładnie, ładnie, ładnie zalać. Zalać równo, żeby były zakryte i do piekarnika włożyć na około 2 godzin. To jest 180 Celsjusza, 185 Celsjusza stopni. Drugą część żeberek, jak widzicie, włożyłem do worka.
I wyssę, tylko wyssę delikatniej, żeby nie maszyna mi nie wciągła soku. Bo żeby zostało. I to się zamrozi. Ok. I to pójdzie do zamrażarki. I wiecie co, to jest bardzo dobrze mieć, trzymać takie coś przyprawione, bo jak będą niespodziewane goście, to jak znalazł. Takie królewskie jedzenie. Także to powędruje do piekarnika. 185 stopni na około 2 godzin. Zalane będzie Canada Dry, mówię, można piwem zalać. I co w czasie pieczenia proszę polewać, jakby obniżył się poziom płynu, to polać, żeby było cały czas mokre to. I to musi być duszone, nie pieczone. Nie? Także zobaczymy się, jak będzie gotowe. Piekarnik nam już się rozgrzewa. Już ma 175 Fahrenheita. Ja mam Fahrenheita, nie w Celsjuszach. I tak jak wam mówiłem, żeberka, które przełożyłem do żaroodpornego naczynia, zalewam Canada Dry. To jest też ginger ale. Zalewamy, żeby pływały. Były całe zalane. Zamoczone ładnie. Nacisnąć gdzie trzeba, gdzie nie trzeba, proszę bardzo, pięknie. Co za smak. I teraz to już jest gotowe do piekarnika. Ok. W czasie pieczenia mam parę ziemniaczków, które potnę na wedge. Przyprawię przyprawą też ten garlic, ten czosnek pieczony z ziołami. I dodam troszkę oleju, wymieszam to, że postoją z godzinkę. Jak tylko wyjmę żeberka, w tym czasie wstawię od razu te wedges do ziemniaczki do piekarnika. Ustawię na 395, czyli 195 stopni i będę je piekł w tym czasie. Żebereczka dojdą do siebie. I to będziemy podawać te żeberka z ziemniaczkami wedges i oprócz tego będzie papryczka nadziewana kiszoną kapustą. O tym, jak się to robi, o tym potem, w następnym programie. Także w tej chwili ja czekam na rozgrzanie się i zabieram się za ziemniaczki.
I tak już jak widzicie, żeberka są w piekarniku w sosie miodowo-musztardowym. I tak jak mówiłem, robimy te wedge z ziemniaczków. Kroimy tak pół ziemniaczka na trzy części. Proszę bardzo, cyk. Następnego. I wlewamy gdzieś tak około 2 łyczek oleju. Tak mniej więcej, żeby były naoliwione. Znowuż olej będzie przekaźnikiem przypraw. Powinno starczyć. Do tego dajemy przyprawy ziołowe, łyżeczkę. I to jest czosnek plus. To jest mieszany troszkę, to jest też taki przypalony powderek, ładnie wszystko, czosnek plus. Tego damy 1,5 łyżeczki. I to wszystko wymieszamy i odstawimy na pół godziny, może godzinkę nawet, żeby przeszło. Ładnie pachnie czosneczek, tak ładnie pachnie, mówię wam, że zawsze jednak ten czosnek z przyprawami to proszę, jak ładnie z olejem, jak ładnie obrzuciło, obłożyło. Widzicie, jak ładnie jest wszystko. Ale to odstawiamy do lodówki na, no mamy czas, mamy ponad godzinę. I później wyrzucę na tacę do pieczenia i na papierze. I tak jak tylko się żeberko opieką, wyciągam, wkładam to te ziemniaczki i poczekamy, ziemniaczki będą gotowe. W tym czasie żeberka dojdą do siebie, muszą powoli dojść, tak żeby odchodziły od kostki. Tak, że będzie paluszki lizać, oczywiście będą podane z papryczką nadziewane kapustą. I jak widzimy, żeberka się jeszcze pieką, zostało jeszcze 25 minut. Były około godzina 40. Zobaczymy, jak tego jak będzie więcej, to nie. Troszkę zmniejszyłem temperaturę, była za wysoka jednak. Tak mówiłem, płyny 365, nie 385. Mój błąd. Za błędy się płaci. No.
Jak widzicie, już wedges są rozłożone na papierze na tym i włożymy już je pod spód, niech się grzeją pod żeberkami. I już je damy pod spód. A później włożymy, włączymy na air fry, a już będą ciepłe. Zostało jeszcze 15 minut do żeberek. One będą podgrzane. Wyjmiemy żeberka, a wtedy dołożymy temperaturkę i będzie jak powinno być. Zobaczcie sami, jak to wygląda ładnie. Tu ziemniaczki, tutaj żebreczka. Poezja, no jak to powiedzieć, nie? Tak to apetycznie jest, że aż taki zapach jest, mam ten, że taki zapach jest. No mógłbym włączyć wiatrak, który wyciąga, znaczy na dwór, ale nie chcę tego zrobić, bo jak zrobię to, to sąsiedzi mi się zbiegną tutaj. No muszę ominąć tego, także muszę sam enjoyować ten zapach. Czas pieczenia dochodzi już końca. To wyjmiemy i już 55 sekund. To już jeszcze patrzyłem, to jest dobre. To jest takie, że nie macie pojęcia. Może stanę z tej strony, żeście widzieli. Nie, <laughs> obojętnie. A więc się zaprezentuję. To jest to mięsko, które suszymy. To jest to schabowe. Tu jest kiełbasa, która była robiona suszona. Cienka i gruba. Też. Może tak to będzie bardziej lepiej widać przy palcem. A, jestem w rękawiczkach, bo zaciąłem się przy szejwowaniu, nie tym. Na pile. Na stołowej pile troszkę za krótko rękę miałem, no i przyciąłem. No. Wiecie, że czekałem na to dużo lat, żeby zrobić to, a się w końcu stało. Nigdy nie miałem wypadku na pile. W końcu się stało. To już jest. Otwieramy 3 sekundy, wyciągamy już. A, jak zagrało, wiecie, ładnie. To wyciągamy. Teraz to przełożymy na górną półeczkę. Proszę bardzo, ładnie. I podniesiemy temperaturkę szybko. No, air fry, no. Nie mogę zrobić air fry, bo podłożyłem papier. Gdybym nie podłożył papieru, to bym zrobił air fry, to by było szybciej. A tak to trudno. Bake. Robimy 410 i na 15 minut time, cook time 15 minut i już jest start, już idzie. A to przykryjemy ręcznikiem.
Chciałbym powiedzieć, że lekko tak, czyli nie musi być, ale przykryć, żeby nie tak za dużo nie gubiło temperatury, nie? I niech dochodzi, jak to mówią, dochodzi, żeby to było pyszne. No i co więcej, czekamy następne 15 minut, aż będzie gotowe, będą gotowe ziemniaczki. No i słuchajcie, wszystko mamy gotowe. Już ubieram rękawiczki, bo się kończą dopiekać ziemniaczki. I już je wyłączamy. O, jak pięknie upieczone. A, to jest to. Teraz, żeby tak szybko to trwało, to tak, bierzemy, tu odstawię. Czymś gorącym, to znaczy może wezmę. Widzicie, jak to tak jest, jak ktoś ma za dużo. Patrzcie, jakie pięknie, ale pięknie podrumienione. Pięknie. To będzie naprawdę królewskie jedzenie. O, tu są jedne ziemniaczki. Podajemy drugi talerz, na są dwie osoby. Także żebyście nie myśleli, że gotuję dla siebie tylko. Mam jeszcze kierownika nad sobą. Teraz patrzcie, jak to pięknie wygląda. Papryczka jest, ziemniaczki są. Tu uszykowałem ketchup z majonezem mieszany do, jeśli ktoś chce zażyczyć na maczanie. Ale teraz najważniejsza sprawa jest. To tu odkryłem, to jest sezamie, odkryj się. Proszę. I teraz ha. No. Nie, ładnie. Trzecie. No. Drugie. Trzecie.
Czwarte. Pięknie. I tu też położymy jeszcze jedno. Takie było ładne. Żeby ładnie wyglądało. Proszę. I jeśli ktoś ma ochotę na umaczanie ziemniaczków, na kapustkę w tym, proszę bardzo, życzę smacznego. Słuchajcie, kochani, pierwszą ocenę dostałem 5 na 5 od własnej żony, a to się liczy. Nie mamy nic innego jak współżycie małżeńskie. Mamy tylko siebie i musimy o to dbać, pamiętajcie. Resztę to jest tylko jedzenie, dobre albo nie, ale dbajmy o małżeństwo. To jest najważniejsze, kochani. I to, co otrzymałem w tej chwili, że bardzo dobre, to mnie cieszy. I będę robił więcej filmików i polecam się. Proszę o łapkę w górę, subscribe, to będzie więcej. Ja na razie nie suportuję, żeby tam mnie YouTube mi tam płacił coś tego. Na razie robię to dla siebie i dla żonki i dla was.